Są takie spotkania nawet w naszej kochanej Ekstraklasie, umówmy się, w lidze, która rządzi się dużą losowością i generalnie wszystko się w Ekstraklasie może wydarzyć. Są takie mecze, po których chcemy się zapytać, co tu się właśnie wydarzyło.
To, co, co to się stanęło?
Cześć, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Oczywiście widzimy się zaraz po końcowym gwizdku, po meczu Lech Poznań Jagiellonia Białystok. No i trzeba powiedzieć, że absolutna sensacja przy Bułgarskiej. Natomiast zanim dwa słowa o tym meczu, no naturalnie zachęcam tego guzika o nazwie subskrybuj. Kliknijcie koniecznie w ten czerwony guzik na dole. Pamiętajcie też o kciukach w górze pod materiałem. Mecz momentów, mecz momentów, natomiast finalnie to Lech. Myślę, że frajersko gubi dwa punkty, no bo przecież miał wszystko na tacy. Drużyna Johna van der Broma naprawdę grała nieźle, właściwie perfekcyjnie w pierwszych czterdziestu pięciu minutach, oczywiście z drobnymi błędami, z drobnymi momentami zastoju, natomiast generalnie miała wszystko pod kontrolą. Właściwie nawet jeszcze podwyższyła ten wynik na początku drugiej połowy, no i wydawałoby się, że absolutnie już jest po zawodach, że trener Jagiellonii, a więc trener Siemieniec nie ma czego zbierać, no i będzie wracał do Białegostoku z zerowym dorobkiem punktowym. Natomiast nic bardziej mylnego. Natomiast od początku, no trzeba powiedzieć, że dość niechlujnie zaczęła drużyna Jagiellonii Białystok. Mówię tutaj o prostych stratach, o błędach, a Lech oczywiście był arcyskuteczny. Najpierw to jest ta szybka wymiana podań na linii pola karnego, kiedy fantastycznie finalizuje to Adriel Ba Loua. Później mówimy o ciekawym podaniu z głębi pola, to już jest końcówka pierwszej połowy, kiedy Mikael Ishak popisuje się bramką, no i do tej asysty dopisuje trafienie, no i można powiedzieć, że kapitan Lecha wraca do swojej optymalnej, naturalnej dyspozycji, trafiając sześćdziesiąty trzeci raz w barwach Lecha Poznań i goniąc inne legendy. Natomiast później coś się dzieje, jeszcze fajny początek drugiej połowy, ten odbiór piłki, rajd Baluły, no i druga bramka tego piłkarza. Natomiast to, co mi się podobało, to na pewno taki charakter i niezłomność Jagiellonii Białystok, no bo wiele drużyn już przy wyniku zero do dwóch dałoby właściwie za wygraną, nawet się mówi, że zero do dwóch to jest niebezpieczny wynik, oczywiście w innym kontekście, ale wiadomo, że taka zaliczka no już jest bardzo trudna do nadrobienia. Natomiast zero do trzech, no oczywiście pamiętam jeden słynny mecz, to był ten finał w dwa tysiące piątym roku, gdzie oczywiście show skradł Jerzy Dudek, mecz w Stambule między Milanem a Liverpoolem. Natomiast dzisiaj mieliśmy taki mały Stambuł, trochę zapachniało Ligą Mistrzów z uwagi na to, że był to mecz w środku tygodnia, wieczór i też taki fajny klimat, bo myślę, że naprawdę fajne piłkarskie święto. To nie był oczywiście mecz najwyższych lotów, jeżeli chodzi o liczbę dogodnych sytuacji, ale podobała mi się niezłomność Jagiellonii, ten charakter, ta determinacja i też ta duża dyscyplina, bo Lech Poznań pokpił niesamowicie sprawę, odpuszczając kilka niezłych akcji Jagi, która była konsekwentna i szła jak po swojej. Najpierw to jest gol Christophera Hansena, który fantastycznie swoją drogą wygląda i w ogóle nie mogę uwierzyć, że to jest ten sam piłkarz, który grał jeszcze kilka miesięcy temu w Widzewie Łódź, który również miał swoje momenty, natomiast no, w Jagiellonii jest absolutnie piłkarzem, który się bardzo wyróżnia. Druga bramka to jest oczywiście ten gol Skrzypczaka, który trafił drugi swój mecz z rzędu, były Lechita, Warto podkreślić, także też no, tej bramki specjalnie nie celebrował. Myślę, że będzie sobie pluł w brodę Anderson, który dopuścił się tego faulu, później był rzut wolny, no i w efekcie ta bramka, ale zdecydowanie największym takim, no nie wiem, czy antybohaterem, ale piłkarzem, który będzie miał do siebie najwięcej do zarzucenia, z pewnością będzie Antonio Milic, który to sprokurował rzut karny. Sędzia Daniel, Daniel Sylwestrzak oczywiście do tej sytuacji się odniósł, sprawdził raz jeszcze na warze i oczywiście podyktował jedenastkę. Jedenastkę zimną krwią wykorzystał Bartłomiej Wdowik, który to wygląda świetnie, też ma taką fajną pewność siebie, bo jest to młody chłopak, ale na jego barkach już jest bardzo duża odpowiedzialność. No i dzisiaj zapewnił Jagiellonii punkt, ale co najważniejsze, sprawił, powiedzmy, nie wiem, czy psikusa halloweenowego, ale na pewno popsuł nastroje i święto w Poznaniu, bo Lech już się witał z gąską, już był w ogródku, ale niestety musi się obejść smakiem i tylko punkt zapisać sobie po tym meczu. Tak to wyglądało, jedno z najpewniej najciekawszych meczów, jeżeli chodzi o przebieg tego spotkania. Wynik no na pewno, natomiast myślę, że jeszcze wiele atrakcyjnych spotkań w Ekstraklasie przed nami. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. To, co oczywiście możecie teraz zrobić, to zostawić kciuka w górze pod filmem, subskrypcję tego kanału. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.